A teraz przed nami zadanie dziewiąte. Oczywiście matura próbna CKE 2023, grudzień. Zadanie dziewiąte. W końcu zadanie tutaj bardziej otwarte na 3 punkty, tak? Wcześniej mieliśmy dowodzenie, teraz mamy otwarte zadanie aż na 3 punkty. To jest bardzo, bardzo dużo punktów. I mamy rozwiązać takie oto równanie. 2x do trzeciej plus 3x kwadrat równa się 10x plus 15. A więc tak, pierwsze co to oczywiście przepiszemy. 2x do trzeciej plus 3x kwadrat równa się 10x plus 15. Oczywiście wszystko na lewą stronę przerzucamy, tak? Czyli 2x do trzeciej zostaje, plus 3x kwadrat minus 10x i minus 15 równa się 0. Teraz musimy przyglądać się tym wszystkim czterem liczbom i zastanowić się, czy może można w to w jakiś sposób pogrupować, na przykład te dwie ze sobą połączyć, a te dwie ze sobą. I teraz tak, jak gdybyśmy połączyli te dwie ze sobą, to w sumie z tych dwóch liczb możemy wyciągnąć tylko i wyłącznie najwięcej to x kwadrat. No to spróbujmy. X kwadrat i teraz x kwadrat razy ile, żeby było 2x do trzeciej? Na pewno 2 i x do kwadratu razy x da nam 2x do trzeciej, tak? X do kwadratu razy x to x do trzeciej, no i tutaj dwójkę trzeba przypisać, tak? Czyli to razy to dałoby nam to, nie? Dobra. Plus i teraz x do kwadratu razy ile, żeby było 3x do kwadratu? No razy 3. I uwaga, uwaga, uwaga. Drugi nawias musi być identyczny, więc ja już sobie tu z boku napiszę, żeby to w ogóle działało takie grupowanie. Napiszę sobie z boku, tak? Tu równa się 0. I tutaj musi być coś wstawione. I teraz się zastanawiam, czy w ogóle tak się da. Musiałabym jaką liczbę wyciągnąć przed nawias, by coś razy 2x dało mi minus 10x. Byłoby to minus 5. Minus 5 razy 2x to jest minus 10x. I teraz sprawdźmy. Najważniejsza teraz chwila. Minus 5 razy 3, minus 15. Świetnie. Działa to. Działa. I na tym to polega. Musimy mieć te same rzeczy w nawiasach tutaj obu. Nie przed, tylko w nawiasach. Dobra? Jak tu już tak piszemy, to tak musimy robić. I teraz to się powtarza. Super. A to się ze sobą łączy. Oto. Czyli pierwszy nasz nawias to będzie x kwadrat odjąć 5 i drugi nawias 2x plus 3 równa się 0. I teraz, żeby to wykonać, to można to zrobić na tak zwane strzałeczki, czyli, bo to jest mnożenie między tymi dwoma nawiasami. Jeżeli to jest równe 0, to znaczy, że to mogło być równe 0, to mogło być równe 0, no cokolwiek z tego musi być, tak? Równe 0 albo obydwie rzeczy są zerem. Więc robimy takie strzałeczki, czyli piszemy x kwadrat odjąć 5 równa się 0 i druga strzałeczka 2x plus 3 równa się 0. I najpierw wykonujemy tutaj.
Czyli x kwadrat równa się 5. Jest to prawdą, jakaś liczba do kwadratu może dać 5, czyli wykonujemy dalej pierwiastkowanie, bo mogłoby być na przykład minus 5 tutaj, to by było skreślone, że to jest fałsz. Ale to jest x kwadrat równa się 5, czyli liczba do kwadratu może być liczbą dodatnią jakąkolwiek. Ujemną by nie mogła być, ale wszystko jest tutaj w porządku. Pierwiastkujemy, czyli otrzymujemy x równa się pierwiastek z 5 i pamiętajcie jeszcze zawsze druga odpowiedź, x, tak, lub oczywiście, lub to jest takie v, lub x równa się minus pierwiastek z 5. Tak? Dwie odpowiedzi. Zawsze do kwadratu są dwie odpowiedzi. Pamiętajcie o tym. I przechodzimy tutaj na tą stronę, na tą część i mamy 2x plus 3 równa się 0, czyli 2x równa się minus 3. Dzielę na to, co przeszkadza przy x, czyli na 2, czyli x równa się minus 3 drugie, podkreślam. Czyli tak naprawdę mam tutaj trzy rozwiązania tego równania i mam oczywiście 3 punkty zapewnione. Wszystko perfekcyjnie zrobione. Brawo! I to jest zadanie zrobione na 3 punkty. Mam nadzieję, że udało się zrozumieć. Jest to tak naprawdę pewniak maturalny. Ja bym na pewno się do tego przyłożyła. I daj znać czy w komentarzu, czy wszystko w porządku, czy wszystko zrozumiałeś, zrozumiałaś. I pamiętaj, matma to sigma!